Panie, idź pan w chuj. Wnuczek, wstawaj!
Przecież nie śpię.
To nie śpisz, nie śpisz. Leżałeś i drzemałeś. Znowu za dużo wypiłeś.
No dobra, dobra, może trochę wypiłem. No ale co z tego? W ogóle czemu budzisz nas o drugiej w nocy?
Jak to czemu? Na grzyby idziemy.
Na grzyby o drugiej w nocy?
No oczywiście, każdy doświadczony grzybiarz wie, że na grzyby idzie się nad ranem, bo w ciągu dnia już dawno wszystko będzie powyzbierane.
A propos zbierania, może byście pomogli, a nie stali jak asy, tylko weźcie, kurde, tych koszyków, bo ja wszystkiego nosić nie będę.
No Edwardzie, mi też przyda się pomoc.
No dobra, panie Krzysztofie, możemy jechać. Dziękujemy, panie Krzysztofie, za podwózkę. A więc ja i wnuczek idziemy na północ, a babcia i Patrycja idą na południe. Dzięki temu więcej zgarniemy.
W porządku. Chodź, Patrycjo, pokażemy tym ciołkom, że my o wiele więcej zbierzemy od nich.
Słyszałeś, wnuczek, rzuciły nam wyzwanie. Chodź, idziemy.
Patrycjo, kochanie moje, znasz się na grzybach?
Nie za bardzo. Ale babcia pewnie zna się.
Oczywiście, że tak, ale zawsze w razie pewności mam przy sobie atlas grzybów. Czy wiesz może, jak odróżnić borowika od szatana?
Nie wiem.
A no widzisz, tak wygląda borowik, a tak szatan. O, zobacz tam, to jest borowik.
Faktycznie. Czyli możemy go wziąć?
Tak, tego możemy bez obaw wziąć.
Dziadzio, jesteś pewien, że powinniśmy tam wchodzić? Widzisz tą tabliczkę z napisem zakaz wstępu?
Wnuczek, pamiętasz tą akcję rok temu? Rezerwacja kani. To jest to samo. Ma odstraszyć ludzi od najlepszych grzybów. Ale my nie damy się nabrać. Chodź, idziemy.
No dobra.
Hm, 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 hm. No, dobra, nie ma go tu. Cholera. Musi gdzieś tu być. Dziadzio?
No?
Jesteś pewny, że znajdziemy tu grzyby?
Oczywiście, że tak. A czemu by nie?
Bo mam takie dziwne wrażenie, jakby ktoś nas śledził, a grzybów żadnych nie widać.
No, czek, to tylko ci się wydaje, bo jesteśmy wcześniej nad ranem. Poza tym, pewnie jakieś zwierzęta gdzieś tu łażą. Chodź, idziemy, bo jeszcze nam wyzbierają.
Tutaj jest tak ciemno, że nikt by nie zauważył, gdybym zaczął ściemniać.
Wnuczek, nie trzeba ściemniać, żeby wiedzieć, że chuja się znasz na lokalizacji. Chodź, grzyby nam uciekną.
No jak na razie ani jednego nie widzę.
No bo się guzdrzesz i nam wybierają spod oczu. Zaraz się okaże, że babcia i Patrycja zebrały cały kosz, a my nic.
Stop! Ręce do góry! Co robicie w Bladym Ogrodzie? Nie czytaliście tabliczek rodzeniu? Jest zakaz wstępu. Panie, my tylko grzyby przyszliśmy zbierać. Nie mieliśmy w zamiarze nic złego robić. Proszę odłożyć tą broń. Da? A skąd mam wiedzieć, że nie mitomanicie i na przykład nie chcecie przeszkodzić mi w polowaniu na Krikinga? Jakiego Krikinga? No, Krikinga! Tego potwora, co tutaj plądruje lasy i w ogóle. Mam zlecone, żeby go dopaść razem z moimi pomocnikami.
Ladisław, odpuść im. Ci idioci nie wiedzą nic o żadnym krikingu. Łazili za grzybami i wleźli tu przypadkiem.
A skąd wiesz?
Śledziłem ich cały czas.
Hmm. No dobra, to nie było tematu. Wybaczcie, pomyliłem się.
Na przyszłość może zanim zaczniesz celować od razu do kogoś z bronią, to najpierw przepytaj, a nie kurde z muchą na ręku.
No dobra, no. Wybaczcie, to nie lubię, jak ktoś mi przeszkadza w mojej pracy, okej? No.
O ja pierdolę, kurwa! Wiejcie, kriking tu jest!
Mam go na muszce.
To nic nie da, on jest odporny na naboje!
O chuj, tego się nie spodziewałem.
Słyszałaś?
To chyba dochodziło z niedaleka.
Ech, no tak. Mogłam się domyślić, że te paje wpadną prędzej czy później w jakieś kłopoty.
Musimy im pomóc.
Tak, i to czym prędzej. Tryb, babcia obieg!
Cholera, to Creaking! E, jeśli dobrze pamiętam, to jego główną słabością było jego serce rosnące w drzewie.
Takie jak to tu?
<gasps> Tak, to jest to. Patrycjo, napierdalamy w to serce z całej pety, choćby nam się te koszyki z grzybami miały rozjebać.
Babcia!
Patrycja, jak wyście nas znalazły? I jak pokonałyście Krikinga?
No, w przeciwieństwie do dziadzia, grałam na nowszych wersjach Minecrafta i wiem, jak się walczy z nowymi mobami. Heh.
Skoro Kriking został pokonany, to w sumie nic tu po nas. Chodźcie, idziemy. Stawiam nam salceson.
Twoja racja. Wracajmy do domu. Dość tych grzybów.
No, szczególnie, że my nazbierałyśmy więcej.
O!